Cześć, witajcie na warsztacie. Dzisiaj nie będzie odcinek akurat z rozbierania. Będzie akurat odcinek z tego, co znajduje się w środku tego pojemniczka, tego garnuszka, który mam przed sobą. A więc zaczynajmy. Pierwszą częścią jest tutaj takie aluminiowa osłonka od jakiejś rzeczy. Mi się wydaje, że to jest od kołpaku. To przyjechało do nas. To jest aluminiowe. Kolejna rzecz też aluminiowa. Tutaj taki nawet nie wiem, nie znam wszystkich elementów, bo bardzo dużo jest tego wszystkiego w tych rzeczach. To też jest aluminium. Stawiam sobie tutaj. Ja tutaj je odłożę. Kolejną rzeczą, co przyjechało, to jest, wygląda jak filtr paliwa. To jest akurat znalowe. Także to odkładam też na bok. Kolejną rzeczą jest takie coś, to jest od piekarników. Gdzie się gaz podgrzewa. Tutaj lecą płomienie z tego. Kolejna fajna rzecz. Kolejna miedziana rzecz. Sprawdzimy w ogóle, czy to jest miedź. Jak możecie zauważyć, tutaj w środku, o tutaj o w środku jest miedziane. Od jakiegoś wirnika. To przyjechało bez konkretnego sprzętu w sobie, więc jakby było już no tak rozebrane jak jest. Fajnie jest, 200 gram miedzi. Kolejna rzecz, jaka przyjechała, to jest tłok, jeden oraz drugi. To są chyba od skuterów albo od motorków jakichś małych, bo to nie widziałem jakichś pomp czy skuterów. Od tego to są tłoki. Kolejna rzecz to hamulec, też aluminiowy, który do nas przyjechał. Kolejną rzeczą tutaj mam jakiś taki kawałek miedzi z jakiegoś przekaźnika. Dosyć mały kawałek, ale zawsze coś. Kolejną rzecz, mosiężny kran. Wystarczy tutaj odkręcić ten koreczek i będzie fajnie. Tutaj kolejna rzecz, to też jest jakiś przekaźnik miedziany, także spoko. Kolejną rzeczą jest tutaj białomosiężny kran. Tak, białomosiężny? Białomosiężny, tak, jest trochę w kurzu, ale to jest biały mosiądz. Kolejną rzeczą jest taki mosiężny zawór, który przyjechał.
Kolejną rzeczą, akurat sprawdzę magnesem, czy to jest... Nie, to jest biały mosiądz, który też przyjechał, to jest jakaś złączka do rur ze zmianą pod odpowiednim kątem. Kolejną rzeczą, jaką mam, to jest tutaj mosiężny dzwonek. Tutaj możecie zauważyć, to jest mosiądz. Oraz sama miseczka, aluminiowa rzecz. Tak, aluminiowa, sprawdzę. Aluminiowa. To by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć.